Oddychaj, uff! Dzień dobry. Zapraszam serdecznie Państwa na cykl programów ekologicznych pod tytułem Oddychaj. Ten poradnik właściwie zainspiruje Państwa i mnie do bardziej ekologicznego i zrównoważonego życia. W każdym odcinku zaprezentuję praktyczne wskazówki, rozwiązania oraz ciekawostki dotyczące ochrony środowiska, zmniejszenie zużycia energii i surowców naturalnych oraz promuję proekologiczne nawyki, aby zapewnić lepszą przyszłość dla siebie i przyszłych pokoleń. Cały cykl zobaczycie na moim kanale YouTube Monix w podróży i blogu monixtv.com. W dzisiejszym odcinku serii Oddychaj powiemy Państwu, jak jeść zdrowo. Co to jest ekożywność i czy w ogóle takowa jest. Powiemy, jak silny wpływ ma emisyjność powietrza na wybór żywności.
Żyjemy w czasach kryzysu ekologicznego i kryzysu klimatycznego. Mamy świadomość, że coraz więcej granic planetarnych jest przekraczane w wyniku presji działalności człowieka wywieranej na środowisko przyrodnicze. Dlatego powinniśmy poszukiwać takich sposobów postępowania w całej gospodarce, także w rolnictwie, które będą bezpieczne dla środowiska przyrodniczego, nie będą naruszały stabilności systemu przyrodniczego. O tej stabilności systemu przyrodniczego decydują dwa wielkie procesy ekologiczne. Jednym z nich to jest przepływ energii przez ekosystem, a drugi to jest krążenie materii, które w ekosystemie występuje, dzięki czemu tak naprawdę w biosferze, w systemie przyrodniczym nie powstają odpady. Ekologiczna produkcja rolnicza jest najbardziej pożądanym kierunkiem produkcji rolniczej, dlatego że ona w najmniejszym stopniu ingeruje w środowisko przyrodnicze, w najmniejszym stopniu oddziałuje negatywnie na środowisko przyrodnicze.
Rolnictwo ekologiczne łączy ze sobą najczęściej zarówno uprawę roślin, jak i produkcję zwierzęcą. Dzięki czemu tak naprawdę w ramach jednego gospodarstwa możemy zamknąć obieg materii, bo to, co wyprodukujemy, częściowo to, co wyprodukujemy, możemy użyć jako paszę dla zwierząt, natomiast odchody zwierząt możemy kompostować i wykorzystać jako nawóz, najbardziej cenny nawóz, dlatego że on jest naturalny, on nie ma w sobie sztucznych, chemicznych związków, on wzbogaca glebę w węgiel organiczny, dzięki czemu zwiększa się tak naprawdę także możliwość retencjonowania wody w glebie. Dlatego uważam, że cel, który postawiła Unia Europejska, aby w 2030 roku uprawy ekologiczne, czyli gospodarstwa ekologiczne zajmowały 25% przestrzeni rolniczej Unii Europejskiej, jest jak najbardziej słuszny, dlatego że on buduje bezpieczeństwo nas, konsumentów obecnych, ale także służy bezpieczeństwu naszych dzieci i naszych wnuków. Szukajmy produktów ekologicznych, starajmy się je wybierać, dlatego że z punktu widzenia bezpieczeństwa środowiskowego, z punktu widzenia nienaruszalności przestrzeni ekologicznej i nienaruszalności granic planetarnych, czyli systemu klimatycznego, czyli zawartości wód, czy ilości wód, czyli jakości powietrza, rolnictwo ekologiczne jest najlepsze i nie oddziałuje na te czynniki negatywnie.
Zapraszamy do wywiadu z ekspertem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Kielcach.
Globalna produkcja mięsa generuje więcej dwutlenku węgla do atmosfery niż cały transport razem wzięty. Mamy tu na myśli transport morski, lądowy oraz lotniczy. Przeciwdziałanie zmianom klimatu jest zatem uzależnione od zmniejszenia spożycia mięsa i nabiału, a tymczasem świat w tej materii robi bardzo niewiele z obawy przed gwałtownym sprzeciwem konsumentów. Najnowsze badania naukowe ukazują, jakie skutki dla klimatu może mieć gwałtowny wzrost popytu na mięso nie tylko w Chinach, ale również w innych krajach na świecie. Gazy powstające wskutek procesów trawiennych zwierząt hodowlanych, a zwłaszcza bydła i owiec, stanowią obecnie prawie 15% światowej emisji gazów cieplarnianych. Jest to bardzo dużo. Z kolei produkcja wołowiny i nabiału to aż 60% wszystkich emisji pochodzących od zwierząt hodowlanych.
Apetyt na mięso rośnie w miarę zwiększania się ludności na świecie, szczególnie tej ludności, którą w coraz większym stopniu stać na zakup mięsa. Szacuje się, że spożycie mięsa może wzrosnąć o 75% do roku 2050, a nabiału o 65%. Dla porównania apetyt na zboże może zwiększyć się o około 40%. Hodowla bydła mięsnego obciąża środowisko 10 razy bardziej niż hodowla innych zwierząt gospodarskich. Do wytworzenia 1 kg mięsa wołowego potrzeba aż 28 razy większej powierzchni oraz 11 razy więcej wody niż do produkcji drobiu czy mięsa wieprzowego. Ogólny ślad środowiskowy, ślad węglowy przy produkcji wołowiny jest bardzo duży i odpowiada za około 60% szkodliwego wpływu na środowisko hodowli zwierząt. Hodowla bydła mięsnego jest mało wydajna, a pochłania ogromne ilości zasobów i energii. Naukowcy przekonują, że zmniejszenie produkcji wołowiny może mieć znaczący wpływ na środowisko. W zasadzie eliminując wołowinę i zastępując ją innymi produktami, takimi jak na przykład jajka, można już uzyskać taki sam efekt środowiskowy jak przy diecie roślinnej. Roślinne źródła białka są przeznaczone nie tylko dla wegan i wegetarian. Mogą być zamiennikiem mięsa, ale też uzupełnieniem naszej codziennej diety. Ich wybór jest naprawdę duży, więc skomponowanie ciekawego, smacznego i wartościowego posiłku powinno być samą przyjemnością. Białka roślinne, które powinny zagościć w naszym codziennym menu, to rośliny strączkowe, w tym fasola, bób, groch czy groszek zielony, orzechy, migdały, pestki dyni czy słonecznika, zboża, kasze, soja, soczewica, ciecierzyca, również komosa ryżowa, określana mianem pseudozboża, ale również jest ona źródłem pełnowartościowego białka. Za główne źródło białka uważa się produkty odzwierzęce, takie jak mięso, ryby, jaja. Zawierają one wszelkie niezbędne dla naszego zdrowia aminokwasy, a także witaminy i składniki mineralne. Białko to bowiem niezbędny budulec naszego organizmu. Potrzebują go nasze mięśnie, organy wewnętrzne, skóra, włosy oraz paznokcie. Wartościową alternatywą o wysokiej jakości odżywczej będą właśnie białka roślinne. Zaspokajają one nasze potrzeby, ale pod warunkiem, że zadbamy o ich różnorodność, pamiętając przy tym o zapotrzebowaniu energetycznym organizmu.
Zatem dieta bezmięsna obliguje nas do pozyskiwania białka z wielu różnych źródeł roślinnych, o których już wcześniej wspomniałam. Łączenie ich z warzywami takimi jak na przykład ziemniaki, szpinak, brokuły czy kiełki pomoże najpełniej odwzorować profil aminokwasowy zawarty w mięsie. Jak się okazuje, popularność tego typu produktów z roku na rok rośnie. Jako powody podaje się m.in. potencjalne korzyści zdrowotne płynące z diet roślinnych, czy potrzeba zwiększenia ilości białka w diecie, np. z powodu uprawianych ćwiczeń fizycznych czy wieku. Ale również coraz częściej jako powód podaje się troskę o zrównoważoną produkcję żywności. Kupowanie lokalnych i sezonowych produktów odgrywa ogromną rolę w trosce o stan środowiska naturalnego. Dlaczego? Ano dlatego, że transport żywności z daleka powoduje emisję dwutlenku węgla do atmosfery, większe zużycie surowców naturalnych, takich jak energia oraz woda, powoduje również wycinanie lasów i przekształcanie ich na tereny uprawne. Odległość, jaką żywność musi pokonać od pola do stołu, określa termin food miles. To istotny czynnik, który wpływa nie tylko na jakość produktów spożywczych i ich wartości odżywcze, ale również na stan środowiska naturalnego. Im dłuższa droga produktu z miejsca produkcji do miejsca konsumpcji, tym większe zanieczyszczenie środowiska spowodowane przez transport. Tutaj mamy do czynienia ze szkodliwą emisją gazów do atmosfery, skażeniem wody, hałasem. Samochody osobowe, dostawcze, ciężarówki i autobusy wytwarzają ponad 70% całkowitej emisji gazów cieplarnianych pochodzących z transportu. Pozostała część pochodzi głównie z transportu morskiego oraz lotniczego. Poza emisją zanieczyszczeń zwiększa się też zużycie zasobów, takich jak energia czy woda, będących nie tylko skutkiem samego transportu, ale także odpowiedniego zabezpieczenia żywności przed zepsuciem. Tutaj mamy na myśli takie procesy jak chłodzenie, konserwowanie czy obróbka chemiczna, szczególnie jeśli odległość do pokonania jest naprawdę duża. Jedzenie produktów dostępnych w danym sezonie i w okolicy niesie za sobą wiele korzyści, oprócz tego, że pomaga uniknąć emisji z transportu. Cały ten skomplikowany proces, o którym wcześniej wspomniałam, nie pozostaje bez wpływu także na jakość produktu, który transportowany przez wiele dni może tracić swoje wartości odżywcze i witaminy. Ponadto producenci, aby zapewnić odpowiednią trwałość tych produktów, często zbierają owoce i warzywa, zanim zdążą one dojrzeć w naturalnym dla siebie środowisku. Dzięki temu mają one dłuższy okres przydatności do spożycia, można je transportować przez dłuższy czas, są bardziej odporne na uszkodzenia i mogą dłużej leżeć na półkach sklepowych.
Co to oznacza dla nas, konsumentów? No niestety dla nas, konsumentów, nie zawsze jest to korzystne. Nie wszystkie niedojrzałe produkty mają szansę dojrzeć w domu czy w sklepie. W tym celu używa się etylenu, który w sztuczny sposób przyspiesza dojrzewanie owoców czy warzyw. Zbieranie warzyw i owoców przed osiągnięciem ich dojrzałości konsumpcyjnej ma wpływ nie tylko na ich smak, ale również na ich wartości odżywcze. Sposób, w jaki te produkty są przechowywane i traktowane w czasie od zbioru do konsumpcji, ma również wpływ na zawartość tych substancji. Rolnictwo, zwłaszcza wieloobszarowe i przemysłowe, emituje gazy cieplarniane do atmosfery, chociaż i tak w mniejszym stopniu niż inne sektory gospodarki. Energię w rolnictwie aż w 60% zużywa się na uprawę gleby, a paliwa kopalne w znacznych ilościach wykorzystuje się do produkcji nawozów sztucznych, które następnie są do tej gleby wprowadzane. Z uwagi na zmiany klimatyczne ważne jest, aby rolnictwo w większym niż dotychczas stopniu uczestniczyło w redukcji emisji gazów cieplarnianych do atmosfery. Wytwarzanie żywności musi odbywać się z poszanowaniem środowiska naturalnego. Jedną z praktyk zrównoważonego rolnictwa jest dążenie do redukcji emisji gazów cieplarnianych poprzez precyzyjne użytkowanie maszyn i urządzeń, dobrą gospodarkę paliwami, nawozami organicznymi, pozostałościami pozbiorowymi, optymalizację warunków chowu zwierząt oraz siew roślin okrywkowych pozwalających na lepsze pochłanianie dwutlenku węgla. Główną ideą rolnictwa zrównoważonego i ekologicznego jest nie tylko czerpanie zysków z uprawy i hodowli, ale przede wszystkim jednoczesne zadbanie o środowisko i przyszłość nie tylko swoją, ale również następnych pokoleń. Zasady rolnictwa zrównoważonego odnoszą się do całego gospodarstwa jako ściśle powiązanego z otaczającym go ekosystemem. Stosowanie takiego systemu przynosi wymierne korzyści dla środowiska naturalnego, przyczyniając się do poprawy jakości powietrza, wód gruntowych i żyzności gleb, obniżenia emisji gazów cieplarnianych i zużycia energii ze źródeł nieodnawialnych oraz zwiększenia bioróżnorodności w agroekosystemach i krajobrazie rolniczym. Pestycydy to środki ochrony roślin przed szkodnikami, np. przeciwko grzybom, bakteriom, owadom, chwastom, gryzoniom czy ślimakom. Natomiast nawozy sztuczne to substancje stosowane w uprawie roślin celem wzbogacenia gleby w składniki pokarmowe niezbędne dla rozwoju tych roślin oraz polepszenia właściwości gleby. Najczęściej tworzone są na bazie azotu i fosforu, czyli tych najgroźniejszych i najbardziej szkodliwych substancji, a także na bazie siarki, wapnia czy potasu.
W ekologicznym rolnictwie dąży się do minimalizowania wpływu środków chemicznych na środowisko oraz zdrowie ludzi i zwierząt. W odróżnieniu od konwencjonalnej ochrony roślin, ekologiczna ochrona opiera się na profilaktyce i zabiegach bezpośrednich, a także na wykorzystaniu naturalnych procesów zachodzących w przyrodzie oraz zastosowaniu środków zgodnych z zasadami zrównoważonego rozwoju. Poprawa żyzności gleby jest dla wszystkich rolników oraz producentów żywności kwestią nadrzędną. Dlatego tak często podkreśla się, że unikanie nadmiernego stosowania chemikaliów do gleby, takich jak nawozy sztuczne czy pestycydy, może pomóc w zachowaniu naturalnej równowagi w środowisku glebowym. Zamiast tego stosowane są naturalne metody, takie jak zielone nawożenie, rotacja upraw czy użycie naturalnych środków ochrony roślin. Ekologiczna uprawa roślin przyczynia się do zachowania różnorodności biologicznej, ponieważ nie wprowadza szkodliwych substancji do środowiska, co pozwala dodatkowo na rozwój naturalnych ekosystemów. Naturalne metody stosowane w ekologicznej uprawie roślin poprawiają ponadto jakość gleby, zwiększając jej żyzność, strukturę oraz zdolność do magazynowania wody. Konieczne jest zatem promowanie rolnictwa agroekologicznego, kładącego nacisk na praktyki, które dbają również o zdrowie rolników, ekosystemy i bioróżnorodność. Celem ekologicznej uprawy jest uzyskanie zdrowych i odżywczych plonów, które są wolne od sztucznych substancji chemicznych, a także zapewnienie zrównoważonego rozwoju rolnictwa, minimalizując wpływ na środowisko naturalne i zachowując jakość gleby i wody. Przykładowe korzyści są takie. Ochrona środowiska i zachowanie bioróżnorodności, o czym już wcześniej wspomniałam. Zdrowsze rośliny i produkty spożywcze, bo w ekologicznej uprawie roślin stosowane są naturalne metody, które chronią rośliny przed chorobami i szkodnikami, a także wzmacniają ich odporność. A produkty spożywcze pochodzące z takich upraw nie zawierają środków chemicznych, co przedkłada się na ich jakość oraz wartość odżywczą. Kolejną korzyścią jest ochrona zdrowia ludzkiego. To, że ekologiczna uprawa roślin nie korzysta z pestycydów oraz nawozów sztucznych, chemicznych, przekłada się na mniejsze ryzyko wystąpienia chorób związanych z narażeniem na te substancje. Kolejną korzyścią jest poprawa warunków życia zwierząt, ponieważ nie stosuje się szkodliwych substancji chemicznych, które mogłyby wpłynąć negatywnie na ich zdrowie. Warto pamiętać o tym, że ekologiczna uprawa roślin przyczynia się do poprawy ogólnych warunków życia na całym świecie poprzez redukcję emisji szkodliwych substancji do atmosfery i ochronę środowiska naturalnego.
Zapraszam do skorzystania z programów realizowanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach, jak również z konsultacji prowadzonych przez naszych pracowników, szczególnie doradców energetycznych, którzy są do Państwa dyspozycji codziennie, nie tylko w funduszu, ale również uczestnicząc w wielu spotkaniach z mieszkańcami naszego województwa.
Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku poradnika Oddychaj dowiedzieliście się Państwo, jak jeść zdrowo, co to jest ekożywność i czy w ogóle takowa istnieje. Jeśli macie dodatkowe pytania lub wątpliwości, jak uzyskać dofinansowanie z programu Czyste Powietrze, pamiętajcie, dzwońcie na infolinię lub wejdźcie na stronę internetową Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Dziękuję, to już wszystko. Do zobaczenia.